Ej, to jest naprawdę Slenderman i jest tutaj.
O nie!
Do samochodu! G! Ja G! Stało? Co jest? Się stało? Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku postaramy się wejść do domu Slendermana, sprawdzić, co tam się dzieje, e, razem z detektywem oraz Jackiem Frostem.
Tak jest. Kto jest detektywem, a kto Jackiem Frostem.
E... Jack, od, skąd się tu wziąłeś? Przecież wcześniej nie było.
Siedziałem w samochodzie i ratowałem wam drona Mariusza, który bardzo dużo kosztuje. Tu wydałem.
Ten dron ma na imię Mariusz?
Tu ratowałem. Tak, no, Mariuszka ratowałem. Ja nie wiem, co się dzieje, wykorzystujecie mnie w tych filmach. Tu muszę latać tym, płacić za to muszę, a to do ciebie filmy są, to jest chore.
To prawda. To prawda. Zresztą dwadzieścia tysięcy twoje było wzięte z twojego pokoju.
Tak.
A to dopiero połowa.
Co?
Nie, do środka. Musimy to zwrócić.
Idziemy do środka, tak jest. E, panowie, musimy uważać, żeby nie wpaść w jakąś dziurę. Tu może być pełno pułapek. Ja wcześniej było to pokazane przez chwilę. Zobaczcie na to. Trzymaj kamerę. Patrzcie. Widzowie. Czy wy to widzicie, ile tu jest fiolek? Czy to widać?
Styrta radzieckich leków.
Patrzcie, nawet pozbijane są i jeszcze jest trochę płynu.
Czyli da się jednak zbić.
Nie pij tego!
Zostaw, masz rację. Przestań, zakaż mu dotykania tego wszystkiego. Zakaż.
Uzależnił się od tego.
Tak.
Ale przynajmniej widzicie, że to jest na pewno dom Slendermana. Skoro tyle jest fiolek, to nie jest, że on tu na chwilę przychodzi.
Wypił tylko trochę i zobaczcie, prawie mnie już przerósł.
No. Ja już, ja rosnę, czuję, czuję w kościach, że rosnę.
Przerost formy.
Musimy uważać, bo jeśli go spotkamy, to jest po nas, a my mamy, przypominam panowie, znaleźć dowody jakiekolwiek na temat Slendermana, do, połączyć fakty, co tu się wydarzyło i przekazać wszystko do odpowiednich organów ścigania. Tym bardziej, że były tu już osoby, które ścigały Slendermana, znaleźliśmy ślady, były ślady po kulach normalnie i te osoby zniknęły, zaginęły, po prostu.
I wy tu byliście?
Zostały po nich tylko ubrania. Tutaj jeszcze byliśmy.
Czemu to jest tyle much? Sorry, że tak przy...
Nie wiem.
Tyle much lata.
Nie wiem, czy to w ogóle na kamerze będzie widać, ale jest bardzo dużo
Być może to od zapachu rozkładających się ciał.
Jest to opcja.
zwierząt albo...
Ludzi.
Idźmy dalej. Trochę śmierdzi tu, no. Panowie! Przecież tu normalnie można było coś schować pod to. Jak?
Mocne.
To jest normalnie ziemia odsunięta.
Tak.
Przewalona.
Slenderman jest w sile.
Ej, właśnie, gdyby się oparł o to drzewo albo coś zrobił z nim właśnie, to jest opcja.
No. Ej, ja wejdę na to drzewo.
Dobra, dawaj.
Śliskie jest, stary, nie da się wejść.
Tak.
Nie da się wejść.
To nie pomoże nam w śledztwie.
Kurde, szkoda. No, uwierzcie mi widzowie, że ma rację tym razem, naprawdę nie pomoże.
O, panowie, panowie, zobaczcie, co tu jest. Podziemia, normalnie piwnica.
Badajmy.
I, i nie wiem, czy bym tam wchodził.
Ja wam będę kamerował, dlatego że to jest dla mojego bezpieczeństwa. Byłem w samochodzie, było gita, teraz mnie tu ściągnęliście.
Dobrze. Dobrze.
Yy, nie bardzo mi się tam podoba.
Ej, pełno tam wody jest w ogóle, tam się nie da wejść.
Dobra, pokaż to jednak, trzymaj.
Ej, pokaż. Ej, tu jest więcej niż jedna fiolka, zobaczcie.
Lawa?
Raz, dwa, trzy. Panie detektywie, czy pan sięgnie to? Czy to jest zabawka? Jak nie, to ja sięgnę, tylko musi pan kamerę wziąć.
Dziecięca zabawka zniszczona.
Dokładnie, to ona.
Ej, zakłócenia jakieś się zaczęły robić.
Halo, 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 odbiór?
Jakieś zakłócenia? Co to było?
Chyba zakłócenia. Jesteśmy coraz bliżej.
Przecież to jest, co trzymasz? Poczekaj.
No
Co
To była
zabawka.
to było to, co trzymasz?
No to zabawka.
dziecięca zabawka.
Co? Co?
Też...
To była zabawka.
Nie, nie, przed chwilą to było słychać. Tobie też się włączyło, co nie?
Tak.
Czy jakiś sygnał złapały nam te krótkofalówki?
Tak, teraz, no. Ale nikogo tu nie ma, więc...
Jest pełno zakłóceń. Uważajmy, uważajmy na siebie, panowie, i nie rozdzielajmy się, to najważniejsze.
Tak jest, nie rozdzielamy się. Broń Boże.
Ja widzowie nie chciałem mówić, ale właśnie, żeby przeszukać cały teren, trzeba się rozdzielić, bo to jest za dużo rzeczy.
Normalnie są fiolki na dachu! Dawaj kamerę.
Tak? Stary! Tu jest przejście?
Patrzcie.
Pomiędzy?
Tam jest pełno fiolek.
Nic nie mówiliście, że to przejście jest pomiędzy?
Uważaj, nie wpadnij!
O Jezu, ja prawie wepchnął mnie do środka przez to. O człowieku.
Trzeba uważać, panowie. Musimy uważać, bo tu jest naprawdę niebezpiecznie.
Naprawdę niebezpiecznie.
Okej, to idź górą.
Nie, nie ma szans, stary, jakiś bloczek się przewali czy coś. Nie ma opcji. Ja mogę tu wejść się rozejrzeć, ale nie będę po tym łaził.
Dobra, wejdź.
O Jezu, o Jezu. No, czy ty oszalałeś, że tu włazisz?
Halo. Dzień dobry. O! I teraz górą musimy iść. O, wysoko, strasznie.
Nie ma szans. Nie ma szans, ja tu, panowie, nie włażę. Przecież tam jest bardzo wysoko i wąsko.
Dzień dobry, detektywie, detektywie. Jak się bawisz?
Śledzę was.
Jest źle.
Panowie, chyba jest niebezpiecznie.
Przecież tu jest tak wysoko. Nie ma opcji. Na kamerze aż tak tego nie widać, ale złazimy.
Po co tam wlazł?
Nie wiem, nie wiem, ale wejść, żeby nie zejść? To każdy dzieciak umie. Cii. Co tam jest?
Robi się naprawdę przerażająco.
Czemu tu jest czarna folia jakaś po lewej? Jezu! Człowieku, coś Jezu!
O, się przestraszyłem.
Kolejny tak.
Czy musisz tak piłować japę?
Ale się zesrałem.
Ci, gdzie jest twoje?
Nie wiem.
Serio nie masz?
Mam. Uważaj, jaki dół tu jest wielki, patrzcie. To jest kanalizacja.
Oj, większego nie widziałem dawno.
No, są.
Gdzieś ten dziur. Dobra, dziur.
Niż ten dziur. <laughs>
Tak. Ej, tam jest przejście, tu jest przejście. Panie detektywie, bo...
Którędy?
O co chodzi? Mamy poszlaki, mamy niebieskie te fiolki. Znalazła się jedna zielona, rozumiem. Jest tu dużo opuszczonego budynku. Co czytałeś a propos Slendermana? Czy jest jakiś konkretny pokój? Może wejdźmy do środka, bo nas widać bardzo też z góry.
No właśnie. Wejdźmy.
Panowie, cokolwiek.
Zerknijmy tylko tutaj, błagam, zerknijmy tu, bo ja chcę zobaczyć.
Sprawdźmy, co tam jest.
Dobra, lećcie przodem.
Tak. I wejdziemy do pokoju.
Patrzcie, ale korytarz.
Ej, ale Slenderman w takim razie, on pije wszędzie te fiolki, rzuca byle gdzie i składuje też tam jakby większość, że tam przesiaduje najbardziej.
Tak.
Ale...
No, przynajmniej tyle było tego widać tam.
No tu jest pełno tych fiolek też.
Myślę, że jest nałogowcem.
No to na pewno jest uzależniony w cholerę.
Wszędzie, tu tak samo. Tu, patrz, nie wiem, czy widać na kamerze, tu. Wszędzie.
Wszystko jest dobra.
Patrzcie, ej, zakopane są normalnie jeszcze. Ich jest prawdopodobnie jeszcze więcej, tylko pod ziemią.
Jezu. Są dziesiątki, jak nie setki tysięcy tego tutaj.
No.
Mam nadzieję, że nie urósł jeszcze większy.
Ej, ile tu jest potłuczonych butelek i w ogóle jest dziura w ścianie, zobaczcie. Wywalona jest dziura w ścianie.
Tak. Przez normalne drzwi on już się nie mieści.
A, tu są jego drzwi takie wielkie. Ej, bez kitu.
Możliwe.
Patrzcie, ej, to jest prawda. Tu jest, tu są zwykłe drzwi, one są normalnego rozmiaru, co nie?
No.
Normalne, dotąd. Ale i tak wysokie, i tak wysokie. Przecież drzwi są dotąd zazwyczaj.
No tak. O Jezu, jakie wysokie są, no.
Zobaczcie, jaką on musi mieć siłę, żeby wywalić całą tę ścianę.
No.
Bardzo dużo. A ile rozbił fiolek na ziemi.
Ciekawe, czy przed jakimś specjalnym na przykład pokazem siły on pije ich jeszcze więcej, jeszcze więcej, jak jakiś Asterix i Obelix, czy to jest tak, że musi pić to regularnie?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wiem jedno. Ćwiczyłem trochę parkura, patrzcie.
Uhu! Zostawcie łapkę i suba!
<laughs> Tak jest!
Uh!
Let's go!
Nice, Slenderman nas zje, a ty się cieszysz.
Panowie, myślałem, że żarty się skończyły, a wy dalej to samo.
Tak, trochę nam zostało jeszcze, mimo że zmęczeni jesteśmy, to trochę widzicie energię, zostawcie łapkę w górę, suba.
Ja biorę Ninjago. Jesteście bezpieczni, panowie.
Safe kropka p l.
Kierunek natarcia. Kierunek natarcia? To brzmi złowrogo.
I kolejna poszlaka, kolejne butelki. I but. But kobiecy. Rozmiar czterdzieści trzy lub mniejszy. Na pewno mniejszy.
Na pewno mniejszy.
Nogi były nieraz spocone.
Fu.
I grzyb.
Weź to!
Jednego rodzaju.
Szybko się uczyć.
Dobra.
To prawda, dumny możesz siebie być.
Dobra, sprawdźmy może dół jeszcze, co nie? Czy, czy od razu na górę?
Chodźmy dół jeszcze sprawdźmy.
Dół.
Chodźmy tu.
Tak. Ile much? Widać na kamerze?
O fuck! Oż! O fu, ja stąd zwalam. Nie, nie.
Jack, tutaj! Tutaj! Tu jesteś!
Co to? Patrz.
Ale wysypisko fiolek.
Co?
Co jest?
Co?
Patrz, ile fiolek!
Gdzie?
Tu!
Jack, dawaj do nas. Gdzie fiolki są?
Jezus, ja pier... Nigdzie! W dupie!
O kurde!
Nic nie widzę!
Dziesiątki tysięcy ty mówiłeś? Przecież tu są miliony tych butelek.
No o tym ci mówię właśnie!
Ej, chłopaki, Slenderman miał dziecko, prawda? Slenderinę.
Tak.
Czy te małe fiolki to nie są dla dziecka?
Ej, są małe fiolki.
Schody donikąd. Schody zamurowane, wejścia nie ma, a wy to omijacie. Takie miejsce.
Czemu tu tyle much jest?
Tu normalnie coś jest zamurowane, panowie. Był jakiś pokój. I jeszcze
Bardzo możliwe.
Schody?
do góry.
Za tym jest jego córka zamurowana.
Albo w murze, no.
Na sto procent. Tysiąc.
Dobra, chodźmy na górę, bo nie mamy czasu.
Idziemy. Tak jest.
Zacznie się naprawdę, chłopaki, coś czuję, że będzie nie tak. Coś może być nie tak, za cicho jest.
Kolejny but. Tym razem kalosz dziecięcy.
Dziecięcy? No mówiłem, że to jest jego córka gdzieś.
Dziecięcy kalosz.
Na bank. I...
Albo kolejna Zofia.
I fiolka. Spalona. To się robi coraz bardziej, coraz bardziej przerażające.
Nie wiem, co tam jest nawet.
Przerażające i to bardzo.
Co to jest, ej?
Chodźmy na tą górę.
Co to jest to na środku? Jakaś huśtawka dla dziecka?
Zobaczcie.
Ej, co to jest zabawka?
To jest konstrukcja zabawkowa dla dzieci. Myślicie, że on tu robił im jakiś plac zabaw?
No przecież wabi dzieci, wabi dzieci zabawkami.
I miał się czymś bawić, miały się, więc zrobiły sobie krzesło.
Tak.
Czy on tu składował dzieci na potem i dopiero później je zjadał? Dobra.
Tylko panowie uważajcie, bo tu naprawdę łatwo spaść i może się to wszystko zarwać w każdej chwili, w każdym momencie.
Ostrożnie, ostrożnie, ostrożnie.
Ej, czy tu jest kolejne przejście zamurowane?
Na to wygląda.
Tu jest tyle do odkrycia jeszcze, panowie. Tyle rzeczy. Jaka jest duża ta góra. Ogromna.
Ogromny dom, ogromny.
Wielgachne.
Slenderman ma, ma gdzie się schować.
Ma, to prawda.
Teraz zobaczmy tą górę.
Dobra. Ej, dobra, chłopaki, zróbmy teraz tak, że wy idziecie, rozdzielamy się.
No. No.
Eee, wy tutaj sprawdźcie, co jest, a ja idę tam. Tylko bądźcie pod krótkofalówką.
Dobra.
Dobra.
Widzowie, jestem przekonany, że tu ktoś jest na bank. Dlatego się rozdzieliliśmy, żeby mieć większe pole e, manewru. Chłopaki mi obstawiają tyły. Mam nadzieję, że tutaj się uda coś znaleźć ciekawego. Zobaczcie, to jest wszystko opuszczone, porozwalane. Mury porozwalane.
Okej, okej, test.
Okej, okej, test.
Dobra, co my tam mamy?
Jakaś obrzydliwa maś.
Co to jest? Fu.
Spójrzcie, jakie tu są wysokie sufity. Slenderman jest wysoki, więc on musi, musi mieć wyższy sufit rozwalony, co nie? Jakby był, jakby był niższy, to by nie miał szans nawet wejść. Ej, chyba coś słyszałem. Chyba coś słyszałem, chłopaków. Ale to tak w oddali, takie jakieś uderzenie? Czekajcie. Halo, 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 słychać mnie? Chłopaki, coś u was walnęło? Coś słyszałem, na bank. Halo, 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 chłopaki! Słuchajcie, ja zszedłem na dół, żeby zobaczyć, czy chłopaki może poszli gdzieś tutaj. Chłopaki! Chłopaki, gdzie jesteście? Ej, tu jest jakiś czarny worek.
Kurde. Nie, jest źle, jest bardzo źle. Kolejne, kolejne wejście. Jack! Jack, panie detektywie, pa... mister Pickleman.
Ej, co to było?
Tam, na dworze.
Halo, halo? Grześ? mister G, słyszałeś? Słyszałeś? Słyszałeś?
Słyszałem, ale to chyba coś u was. Wy byliście, bo ja jestem po drugiej stronie i gdzieś tam wtedy to słyszałem.
Nie, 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 nie. Bądź bardzo cicho, ale to bardzo i chodź do nas. Albo zostań tam, gdzie jesteś i się nie ruszaj. Widać coś za krzakiem.
Musimy się złapać we trzech.
Nie ma wyjścia.
On jest blisko.
Co oni mówili, że on tu jest? Szybko do auta, w tym momencie! Szybko!
To jest naprawdę Slenderman i jest tutaj.
O nie! O nie! Po tylu latach go widzę!
Stary, musimy jak najszybciej wyciszaj wszystkie krótkofalówki w takim razie.
A co z misterem G?
Nie wiem, musi sobie poradzić, kazaliśmy mu się ukryć, teraz cicho. Dobra, zwalamy stąd, chodź szybko! Do samochodu! G! G! Gdzie jest krótkofalówka? G! Tu jest. G! Widzimy się w samochodzie, zapieprzaj jak najszybciej, on tu jest! On tu jest i ma dziecko! Ja G!
Co się stało? Co tam się stało?
Co jest?
Co tam się stało?
Jak to co Slenderman?
Uciekaj!
Uciekaj stąd tak, przodem, przodem, przodem! Uciekajcie! Wy w tym momencie zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale, my uciekamy, potrzebujemy wsparcia! Uciekać! A! Dzwoń na policję, dzwoń na policję!